Szanowni Państwo, w stulecie powstania Związku Polaków w Niemczech oddajemy do rąk czytelników książkę o wyjątkowym w Olsztynie budynku. Jej tytuł Dom Polski w Olsztynie. Ten dom przez wiele lat był siedzibą polskich organizacji. W ręce polskie został wykupiony staraniem Mazurskiego Komitetu Plebiscytowego w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. To tutaj kierowano inicjatywami polskimi na Mazurach, także na Warmii, by wygrać dla Polski plebiscyt w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. A gdy Polska plebiscyt przegrała, to ten dom pozostał w dalszym ciągu w rękach Polaków. Jan Baczewski zaczął urządzać swoje tutaj biura, dołożył starań, by ten dom nie został sprzedany, aby pozostał jako siedziba polskich organizacji w Prusach Wschodnich. To tutaj w listopadzie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku założono Związek Polaków w Prusach Wschodnich. To stąd wyszła inicjatywa, aby zgrupować wszystkich mieszkańców polskich żyjących w Niemczech ówczesnych w jedną organizację. Związek Polaków w Niemczech. I wszystkie agendy tego związku były w tym domu polskim. Tu była restauracja, piękna sala spotkań, tu był klub polski, tu była szkoła polska otwarta w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, wcześniej przedszkole. Wreszcie ulokował się tutaj Bank Ludowy, który był właścicielem tegoż domu. Czytelnie i świetlica, harcerstwo warmińskie w Prusach Wschodnich tu miało też swoją siedzibę. Tu spotykali się Polacy na odczytach. Tu był Melchior Wańkowicz. Profesorowie z Poznania i Krakowa i z Torunia przyjeżdżali tutaj, a także artyści, pisarze i poeci.
aby spotkać się z Polakami olsztyńskimi w Domu Polskim. Były koncerty i były zabawy, i te sylwestrowe, i te karnawałowe, i w czasie świąt narodowych polskich też. Ten dom przetrwał okres międzywojenny, przetrwał drugą wojnę światową. Oczywiście został Polakom zarekwirowany, zabrany, zmienił właściciela. Mieszkańcy tego domu zostali rozproszeni po obozach i więzieniach. Sporo straciło życie, ale duża część przeżyła i po wojnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku i następnych wracała do Olsztyna. Dom stał. Nikt go nie zauważył. Poszarzał, ale ocalał. Gdy sąsiednie kamienice przy tej samej ulicy leżały w gruzach. Ale Dom Polski nie. Żołnierz zwycięskiej armii nie dotknął go. Pytanie dlaczego? Być może nie był to zbyt okazały ówczesny budynek. I tutaj, proszę Państwa, zaczęły się dziać nowe rzeczy. Pojawiło się znów polskie przedszkole w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Wracali starzy mieszkańcy, byli Stramkowscy i inni. Ale ulokowały się też inne instytucje. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku pojawiła się stołówka Urzędu Wojewódzkiego, a potem ulokował się bank spółdzielczy i kolejne, kolejne instytucje. Dom wymagał remontu. Bank Ludowy przypomniał rodowód tegoż domu, albowiem pierwszym dyrektorem powojennym był stary dyrektor Banku Ludowego Juliusz Malewski. De facto bank był właścicielem tego domu. Ale wnet, proszę Państwa, powstała myśl, by w tym domu, tak jak zamierzali ci przedwojenni lokatorzy, ulokować instytucję naukową, która gromadziłaby pamiątki, dokumenty, książki, wydawałaby książki, organizowałaby odczyty o naszej obecności na ziemiach pruskich. To się zrealizowało, albowiem w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku młodzi historycy wyszli z inicjatywą, by takową instytucję powołać przy wsparciu potężnego wówczas Stowarzyszenia Społeczno-Kulturalnego Pojezierze. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku Powstał Ośrodek Badań Naukowych jako agenda Pojezierza. Szukano dla niego właściwej siedziby, a znaleziono. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku ośrodek się usamodzielnił i zainaugurował spotkanie odczytem w Domu Polskim. Otrzymał kilka pokoików w tym domu z obietnicą, że dom, dom stanie się jego własnością, jego siedzibą. Ale jak zwykle w Polsce była, bywa, najpierw trzeba przenieść lokatorów, wyremontować dom, a w ówczesnym Olsztynie brakowało i mieszkań, i pieniędzy, i zrozumienia dla dziedzictwa historycznego. Kiedy wydawało się, że ten dom stanie się własnością ośrodka, podjęto starania, by go wyremontować. I kiedy zapadły decyzje na różnych partyjnych, administracyjnych szczeblach, że trzeba wyremontować, i gdy do remontu przystąpiono, to okazało się, że dom zbudowany z lichego materiału po prostu się rozsypał. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku zniknął z krajobrazu Olsztyna, a na tym placu planowano zbudować wieżowiec mieszkalny i usługowy i dać kilka pokoików dla Ośrodka Badań Naukowych. Podniósł się protest stowarzyszeń humanistycznych, ogólnopolskich, olsztyńskich i regionalnych. I oto podjęto decyzję pod wpływem Edmunda Wojnowskiego, który był wówczas sekretarzem Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, aby dom na powrót odbudować. Do pracy przystąpiono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku i w sześćdziesiątą rocznicę plebiscytów dom został oddany do użytku. Oczywiście pośpiech budowy był taki, że pojawiły się zaniedbania. Po jakimś czasie trzeba było dom remontować nieustannie. dwadzieścia lat temu poddano remontowi izolację pionowe i poziome, otrzymał nową elewację, naprawiono dach, który nieustannie przeciekał. I oto teraz staraniem Instytutu Północnego imienia Wojciecha Kętrzyńskiego dom odzyskuje dawny blask, otrzymując nową elewację zewnętrzną i zewnętrzną, a więc wraca do dawnej świetności. I ta książka właśnie o tym mówi. Mówi też o ludziach tego domu, tych przedwojennych i tych powojennych, o instytucjach, o wydawnictwie, o konferencjach.
O czasach, kiedy każdy z nas był młodym człowiekiem, a dzisiaj widać upływ wieku. To jest książka jakby sumująca dwudziesty wiek, działalność tej instytucji i tego domu. Zachęcam czytelników do zajrzenia tej książki, bo warto wiedzieć, co w tym budynku zwanym Domem Polskim mieściło się. Jednocześnie być może ta książka zachęci innych autorów, instytucje, by w takiej mikrohistorii przedstawiał dzieje budynków, rezydencji pałacowych i zamków, tak ważnych w historii naszego regionu, a czasami zapomnianych. Dziękuję za uwagę.